Witamy wszystkich, prosimy o chwilę dla nas. Witamy w imieniu samorządu naszego Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Witam wszystkich, wszystkich uczestników dzisiejszego spotkania, dzisiejszego pikniku. No na razie jesteśmy sami. Z zarządu dzisiaj będzie pani Ola Biegańska. Tak się złożyło, że pan prezes ma pogrzeb w rodzinie i niestety nie, nie zaszczyci nas. No i to tak, jeśli chodzi o, o te sprawy organizacyjne i, no i bytność członków zarządu. I jeszcze raz witam wszystkich. Myślę, że po okresie letnim wszyscy miło powspominamy ten okres miniony i spokojnie będziemy się ładować dzisiaj akumulatory, żeby do rozpoczęcia naszego roku, czyli do października, jakoś jeszcze na nowo, że tak powiem, się, ja wiem, zintegrować, spotkać, poznać, porozmawiać. Tak, ponieważ wspominaliśmy i wspominamy yy, lato, to wspomnijmy również kolegę, który odszedł niedawno od nas i ciarki już mam. Tak, przewodniczącego Tadzia Wiśniewskiego już żeśmy pożegnali na święcie powitanie wiosny, ale jeszcze dzisiaj tak samo, tym bardziej, że to jest też nasza impreza, a on był przez pierwszą kadencję i drugą przewodniczącym samorządu słuchaczy, a drugi to Marek Oks, który tak niedawno był wśród nas i no, na pewno dzisiaj byłby z nami i cieszyłby się z nami razem tym świętem i tą naszą radością i przekazywałby swoją radość. Także jeśli mogę, proszę o chwilę ciszy, uczcijmy jego, ich pamięć, tak?
Wciągnij brzuch i wydech. I wdech. I wydech. Pięknie. I wdech. I ostatni raz wdech. Zostawiamy ręce na górze, malutki wydech. Wiązania międzyżebrowe. Ściągamy mięśnie boczne. Cztery. Pięć. Wolniutko. Sześć. Ile kto może, niech się przechyla. Siedem, ale przystojna jest. I tu jest większość. Ręce mamy blisko uszu. Ciągniemy, rozciągamy. Brzuch się samoczynnie będzie też wyciągał, będą się te mięśnie brzucha wyciągać. Trzymamy. Raz, dwa. Ciągnij brzuch jeszcze mocniej. Cztery. I na dół, na kark.
A gdzie chłopaki nasze?
Wspominamy jeszcze wierszem lato. Jeszcze wierszem lato. To lato było odlotowe. Słońce świeciło nam na medal, prawda? Pojaśniał świat w jego promieniach, rzeki, jeziora, morskie fale dawały wiele orzeźwienia. W sadach czereśnie dojrzewały, a każdy dzień był jak marzenie.
To lato było nadzwyczajne, cudowny czas, beztroskie chwile, spacery przez pachnące łąki, tańczące kwiaty i motyle, długie wycieczki rowerowe, pływanie łódką pod żaglami, codzienne lody owocowe i bita śmietana z poziomkami.
Ale lato odchodzi, liście spadają. Co prawda u nas tak jeszcze nie do końca, nie chce odejść, a przede wszystkim dzisiaj niech sobie jeszcze pobędzie u nas. W piękne dywany się układają, snują się nici babiego lata, pająk pajęczynem pracowicie splata, ostatnie grzeją słońca promienie, drzewa na ziemię rzucają cienie. Zachowaj w myśle, każdy z nas, zachowajcie w myślach ciepłych yy, wspomnienia o lecie na czas, gdy jesień słotę nam przyniesie. A tak w ogóle to witamy w naszym Grodzkiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Ta gondola była szersza, ale nie chciała się podnieść, więc musieliśmy powycinać.
No to
Trochę się nacieszymy.
No
Z tego wynika, że nie chce to lato odlecieć. Nie? Zamki, ciapki, żyłki złote, później wiatr przyniesie słotę.
Idzie przez świat pani jesień, psotny wiatr w worku niesie. Wypuścić go z worka trzeba, nie strąci liście z drzewa. Liście wirują nad ziemią, ich barwy w słońcu się mienią. Dzieci się bardzo cieszą, szybko do parku spieszą. Spadają kasztany, żołędzie, wkoło pełno ich wszędzie. Jesień dary przyniosła, piękna, bajkowa, radosna.
Witamy bardzo, bardzo serdecznie. I teraz prosimy o piosenkę, podkład muzyczny.
I nie chcę wcale straszyć błotem, wiatrem, tylko złotem, czerwienią, kasztanami, pywą witamin w jabłuszkach. Także witam, witam bardzo i tą cudną melodię, którą wszyscy kochamy, przynajmniej z naszymi weselami.
A teraz jesień przejdzie wśród nas z tym pełnym koszem darów jesieni. Jestem jesień, wełny, pomidory i seler. To starczy, niech płynie piosenka teraz.
Zenia patrzy na mnie. Dobrze. Ewunia, głowę do góry. No dobra, Janeczka. Czekajcie, bo jeszcze... Dołączcie do nas, państwo tutaj.